Jedziemy odebrać prezent na mamę.
Do paczkomatu, tak?
Do amerykańskiego paczkomatu.
Amazon Locker to się nazywa tutaj, tak? Ale tak, oni, paczkomaty były wcześniej, więc jakby Amazon ściągnął z nas. Yy, zero, siedem, cztery, trzy, jeden, dziewięć.
dwa, cztery, trzy.
Nie, bez dwa, co ty się ten dwa upierdoliłeś?
Jezu, no nie potrafisz.
Nie było dwa.
No klikam. Jeden. To mi wszystko na raz.
Jeszcze jedna.
Chcecie,
Otwieraj.
chcecie to?
Ja tradycyjnie mam, proszę bardzo, klucz.
Klikaj, klikaj. Klucz.
Co tam jest na cenie mama?
Coś dużego.
<laughs> No, pewnie.
No.
Kanapa?
Śliczny kolor, jaki śliczny.
Jest Stanley!
Dziękuję.
Jest z nami Stanley!
To muszę sobie nalać ten.
Idziesz, idziesz coś kupić sobie?
Lemoniadki.
Masz kolejną paczkę?
A tu jeszcze coś?
No, akcesoria.
Zatrzymaj. A, może zacznę od... Jakie śliczne. Tak.
Na mamę.
Co to jest?
Właśnie, czekajcie, jak to się nakłada?
Jakieś randomowe akcesoria. Mały był wybór akcesorii, tak najlepsze jakie były.
Lando.
A.
Widziałam jeszcze lepsze.
Zostawić ci to, Stanleya?
O Jezu, jakie piękne słomeczki, patrz, misia.
O Jezu, mi się podoba ta różowa.
To na razie dawaj różową, będzie mi pasowała.
No. Jak w twojej łapie wygląda z różowymi paznokciami, jak pasuje.
I Marcie, tak, no, ten.
No pięknie wygląda. Dobra, to idziemy po picie.
Myślisz, że oni się tam będą całować?
Słucham? Czemu mieliby się tam całować? Poszli po picie.
O nie, oni poszli po seksy.
Co? Po co poszli?
Bo po seksy.
Jezu, co to znaczy?
Nie wiem. Skoku, skoczy y, y, mama mu na ręce, całują się.
Tak, a widziałaś kiedyś, jak to robią?
W filmach.
No. Ile to jest stopni, powiedz?
Nie wiem, czterdzieści?
Ale powiedz sama.
Jezu, to jest chyba ze czterdzieści stopni.
Patrzyliśmy, ale zajebiście śmieszny.
Ty, jakie ma opony?
Jakie opony ma niezłe, no. Wygląda, słuchajcie, jak y, samochód, nie wiem, jak jakiś taki, wiesz, jak z kosmosek dla mnie.
Nie?
Jak taki łazi, kurde, po, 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 po Marcie, bez kitu.
Strasznie.
A tu z tyłu, zobaczcie, ma taką roletkę, ma bagażnik. Nie no, no, no mega, no, ale się mi się nie podoba, jak G T A.
Wygląda jak G T A.
I could do the three six uh, three thousand six hundred ninety nine.
six hundred ninety-nine?
Yes. So yeah.
two hundred dollars cheap.
two hundred, okay, yeah, thank you.
Yeah, okay. If you don't want it, it's okay too.
No, <laughs> no, we want it. Thank you.
Yeah, so final price will be four thousand nine dollars and eighty-six cents.
Raz.
No więc kupiliśmy najpierw karty SIM, później pojechaliśmy, Emi kupiła sobie zabaweczki w Walmarcie, bo już dawno o tym marzyła. No a Mati kupił sobie również małą zabaweczkę, kupił sobie kamerę. No więc, którą właśnie może kręcić.
Czemu krzyczysz?
Bo jest... Moi drodzy, to panika. A, bo nie, nie mogę znaleźć mojej bransoletki. Ciemno jest. No, taka masz rację, chomisiu. To gadam do zabawki. To niemożliwe. Wiedzieliście, że, że tam jest taka woda? No ja też nie wiedziałam.
My jesteśmy w centrum L A, słuchajcie, fu, Boże, co ja mówię, w centrum Las Vegas jesteśmy, słuchajcie. Um, i idziemy do tego M and M Store i Coca-Cola Store, a zaparkowaliśmy pod, słuchajcie, jakimś fajnym hotelem, ogólnie z kasynem, więc przeszliśmy przez całe kasyno, co pewnie Nati wam też wrzuci. Nati, za Natim jest, słuchajcie, Hard Rock Cafe i tutaj jest, zobaczcie, piękne Coca-Cola Store z piękną, wielką butelką coli, nasz chce się napić.
Gdzie jest wielka butelka coli? A tam.
Yeah. Stay focused. Let's get it. Shout out everybody out here.
Expedia helps you find the right time to book.
Nie ma Spotify Premium.
Nie. Hej.
Majteczki? Co to tak?
Wiesz, mi to nieprzyjemne, jakby ci latało, wiesz?
Taki?
Chodźcie na górę, to chyba są ze dwa czy trzy piętra. Wiaderko idealne na popcorn by było.
Ej, ładne.
Tylko że po ostatnim, wiesz, ostatnio było ciężko to spakować.
Ale to, no ale to i tak na pewno mi się podobało, no wiesz.
O, ja przecież zbieram.
No.
No właśnie wiem, dlatego właśnie ci pokazuję.
Mama, ja zbieram takie.
Taki? O, masz Coke Las Vegas. Tylko dotknij, jaki to jest materiał, bo to nie jest...
Bo to jest, to nie jest szklane.
No wiem, to jest...
Ale może fajniej. Nie zbije się na pewno.
No właśnie, jak rzucisz, możesz wypić, rzucić i się nie zbije.
No. Dobra, teraz śmieszno.
Emi, kupujesz takiego?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Żartujesz?
Nie.
Za swoje pieniądze?
Pozwoli.
Tak.
A po co ci taki?
Fajny jest.
Jak myślisz? Fajne czy nie fajne?
Nie wiem.
Jak dla mnie.
To chyba dla ciebie takie, nie? Bo to jest pro. Tak, dla ciebie takie.
A nie takie?
Nie, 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 to są AirPodsy gorsze. To są, to, to, to są masz, to są najlepsze.
A, ja mam AirPods Pro? Ja mam AirPods Pro, nawet nie wiedziałem, że mam AirPods Pro, ale...
Tak, drugiej generacji, najlepsze.
Nie chcesz takiej koszulki?
Nie.
Nati?
Nie!
Spytałem normalnie.
Denerwujesz mnie.
Are you opening this now? I can get you one up from back here.
Uh, do you have it?
What size?
Yeah?
Large. I get you one.
Large, thank you.
Wlocimy jutro.
Yeah, can you open it?
Yes, I can.
Thank you. Pani cię pyta, ty jej nie odpowiedziałeś, chamski jesteś.
Sorry. I don't hear. Thank you.
Open.
Yeah?
Put it on it.
Otwieraj, dawaj.
Yep. Push down. There you go.
<laughs>
And I can take, take it. A to jest do otwierania? Już chcemy taki otwieracz?
Dawaj, otwierasz taki bierzemy.
Chcemy, ej, chcemy. Ale to jest czaderskie.
Dawaj.
Large, right? Large.
Large.
And... Yes, man.
<laughs> Yeah.
<laughs>
It's cool.
You know it.
Yeah.
<laughs> Yeah.
Yes.
Masz.
seventy-five.
Tylko że ludzie idą. <laughs>
To trzeba spróbować, żeby wiedzieć.
To takie kolczyki walne.
No tak, ale zwykłą.
Nie, to nie jest zwykła kola, ona smakuje inaczej. Naprawdę ona smakuje inaczej. No wiem, pewnie wiesz, no jak to si ten, ale ona smakuje inaczej.
Czekaj, pokaż. To jest fajne. Bierzemy.
O, te drugie, patrz, Miniu! Mamma mia!
O.
Musia!
No coś, Nati, masz, masz jakieś piątkę?
Nie.
Nie?
And I got a colorful aura.
No mówiłem też wcześniej, to jest hotel New York, słuchajcie, więc e, on jest połączony, zobaczcie, jak wszystkie te wieżowce, ja nie znam się, jak na Manhattanie, tak? Nie wiem, jeszcze nie byłem w Nowym Jorku, ale to trzeba nadrobić.
Teraz już jest ładnie wieczorem, już tak się wszystko ładnie świeci.
I przyjemniej, prawda?
Chcesz powiedzieć czy nie?
Tata zgubił samochód.
I co teraz robi?
Szuka.
So how many pieces of pizza have you had so far?
None yet.
Oh, he's getting ready. By By the end of the night, that shirt will be full.
He's hiding them.
Tylko nie mam tyle koloru. Mogę zrobić zdjęcia z tym?
Nie, annually.
Tak.
Kaktus czy spalona palma?
Gdzie idziesz?
Chciałem kaktusa zobaczyć. A mi mówi, że jesteśmy na pustyni, to muszą być kaktusy, a tu nie widzę żadnego kaktusa. Także jest pięknie, po prostu jest pięknie, no. E, jedziemy w, w, w ten piękny krajobraz, wjedziemy gdzieś w środek i piękne, mam nadzieję, nam zrobimy zdjęcia. Wejdź tamtą uliczkę, widzisz? Ja bym wjechał w tamtą, widzisz? Bo jedzie tam jakby prosto do samej góry, wiesz?
Patrz, co tam się dzieje.
Taka pustyń, burza pustynna.
Dawaj, kręć to.
No widzę, kręcę.
Burza pustynna taka, coś takiego. Widzisz, patrz, to takie tornado malutkie.
Ja, ale zbiera to.
Zbiera, czyli takie tornado jakby.
O kurde, no.
A, no bo jadą też, o.
Ale oni wracają.
No albo jadą, no to zależy, wiesz, no.
Zobacz, co tu jest, bo mam wrażenie, że to jest dużo...
Ty, kurde.
Patrz.
Czemu tu jest tyle ludzi?
Coś tu, coś tu musi być. Oni strzelają, tak?
Tak, oni strzelają.
Oni strzelają.
O kurde.
Oni strzelają i przyjeżdżają tu postrzelać, patrz. Mają te?
Tak, oni strzelają, przyjeżdżają tu postrzelać.
Widziałeś to?
Oni to
Po co?
<laughs> Jaka samowolka bez kitu, do, nie do pomyślenia normalnie, nie?
strzelają po prostu.
U nas. Ja nie mam zasięgu, mamy, w ogóle jesteśmy poza zasięgiem, słuchajcie. Właśnie wjeżdżamy do kolejnego stanu, Arizona. Słuchajcie, byliśmy w Nevadzie, teraz jesteśmy w Arizonie, a przyjechaliśmy tylko zobaczyć Zatokę Hoovera. Hoovera? Zaporę, Boże, nie zatokę, zaporę Hoovera. Ja zawsze muszę się pomylić. Nie byłbym sobą, gdybym nie zaparkował przodem. Ja nie wiem, kto parkuje, znaczy tyłem w sensie, kto parkuje przodem.
To jest taka woda?
Co mi masz do powiedzenia?
Nic.
Coś.
Podoba ci się czy nie?
Nie.
A.
No poszła, nie wiem co mam nagrywać, ale nagrywam.
Tu, patrz, jakie samochody są. Patrz, czekaj, te, tego nie ko kojarzę, ale zobacz, tu jest go, ten, y, Pogromcy Duchów. E, samochód tego, mm, ze Scooby-Doo.
Kurde, to tam trzeba się zatrzymać, bo inaczej nie nagram.
Ze Scooby-Doo.
Ale czekaj, jedź jeszcze prosto i jeszcze raz wracaj, bo tam też były jakieś fajne rzeczy.
Tak, wiem, wiem.
Wiesz, to jest jakieś takie śmieszne miasteczko. Bierz tylko okularki.
Bo idziemy.
Tutaj nagramy, są pewnie jakieś rzeczy do zobaczenia. Chodź.
A, a weekendowe aukcje, zobaczcie, różnych takich starych rzeczy, antyki po prostu są.
Antyków.
O, Starbucks Coffee.
No to może pójdziemy na aukcję, kupimy, przywieziemy setki O L E D-a w Starbucks.
Tak, bardzo nam potrzebny taki L E D Starbucks jest. Tak, super samochody są takie z filmów, słuchajcie. E, widziałem e, samochód Scooby-Doo, e, poza tym jest samochód z Pogromcy Duchów, identyczny. Jeszcze są inne dwa, może wy zobaczycie i może powiecie, bo ja nie kojarzę z jakiego filmu, a może będziecie wy kojarzyli. No i właśnie mamy te samochody. Widzę już oczywiście Ghostbusters i e, ten, jak on miał? Kudłaty.
A, właśnie.
Kudłaty. Kudłaty z Scooby-Doo. No to jest jakiś, wiesz, Pogromcy Duchów. Pomalowane, tylko to nie wiem, czy to są dokładnie takie same. To jest Monster Museum, zobacz, gościu siedzi i <laughs> wygląda jak zombie. Idealne na Halloween. Zrób mu zbliżenie na ręce. World famous, oho. Ja się będę bał. Patrz na gościa. Jezu, pamiętasz? Był w jakimś filmie, był...
I am Zoltar, the Great Gypsy, and I can see your fortune.
Pamięta?
Come see it too, no?
Ja nie chcę wróżby. Ja, ja jestem kowalem własnego losu, ja nie chcę wróżby.
No to jest takie, wiesz...
E, ja nie wiem, to jest jakiś sklepik z... Mm, nie wiem, co było napisane. Z, z, z giftami chyba, tak? Z pamiątkami gdzieś było napisane, ale... No ja mam pokazać noże? Nie, no noże mnie nie ciekawią, no to jest... Yy, yy, no, noże są. Scyzoryki. O, widzicie, bo to jest w ogóle jakaś miejscowość, jest taka typowo indiańska.
Przymierz, taki jak Betty kupił. On w takim na teledysku był właśnie.
Takim?
On w ogóle teraz tak chodzi.
O kurde.
I'm the cowboy.
Zajebiste, kupujesz.
No co ty, nie chcę takiego, po co mi taki kapelusz?
Zajebiste.
Gdzie ja w nim pójdę? Do L L O pójdę.
Wszędzie. Do Vegas.
Ale...
Do N L... Jezu, wiesz, jakie wiesz?
A kowboj wiecie gdzie jest? W pustyni.
Zajebisty.
Misiu, nie chcę takiego kapelusza, no.
Zajebisty człowieku.
Szanujcie.
Się.
<laughs>
Tomka, skąd taka mądra jesteś?
Z pupy.
To jest ametyst. Nati, ty kamieniami się interesować, pamiętasz?
Kiedyś.
Ja pamiętam, ja pamiętam, ja pamiętam ametyst, bo yy, yy, mój brat zbierał taką serię z D'Agostino o kamieniach.
No tak, przez y, pięć dni. Ty patrz, co to jest.
No widzę, no.
Patrz, sto pięćdziesiąt dolarów.
Bo przypuszczam, że to są prawdziwe, wiesz?
Co prawdziwe?
Nie ma.
O kurde, no to nieźle. O, pokaż, co tam jest.
Jaka dynia, nie, co to, co się to boję dotknąć.
Ty patrz, patrz, patrz.
To jest No.
Weź, to jest obrzydliwe.
O kurde, ja taki kupuję.
osiemset kosztuje.
No nie, nie starczy mi. Ale zajebiste.
Daj spokój.
Ja do ciebie nigdy nie pójdę.
Zajebiste.
Mięsa nie jesz, a mówisz, że zajebiste.
Jak sobie to kupisz, to ja...
No bo nie jem, bo jest obrzydliwe, nie jem, ale przytulić się mogę. To zwłok. Gdzie my jesteśmy?
To są, to są, słuchajcie, no jesteśmy w, w takim... Ee... Jezu, brak miejsca od tego słońca chyba w ogóle brak.
W odjebanym od rzeczywistości sklepie.
Jakim?
Z antykami.
Starych rzeczy. Z antykami, Boże.
Z antykami takie vintage rzeczy też, to jest takie vintage.
Patrzcie, to jest, słuchajcie, laleczka z lat siedemdziesiątych chyba na moje oko. Ale trafi sześćdziesiąty pierwszy rok, zobaczcie. sześćdziesiąty pierwszy rok.
Siusiu, to są takie lalki też bab...
O kurde. Ile kosztuje?
To jeszcze...
Madame Alexander Doll. Nie wiem, ile kosztuje.
A nie, myślałem, że tam był napis.
Nie, to nie cena.
No to dobrze.
To jest tak jak babcia, to jest, to jest jeszcze babcia się, babcia się urodziła w sześćdziesiątym pierwszym. To jeszcze wiecie, też nawet babcia, to prababcia się bawiła czymś takimi laleczkami, wiecie?
Jezu.
O kurde.
Tak samo te świąteczne, zobaczcie, to są po prostu takie naprawdę totalne vintage.
O, Nati, to ty takich rzeczy nie pamiętasz.
O kurde, no.
Ty już nie pamiętasz, ja pamiętam.
Czarno-białym telewizor.
Czarno-biały telewizor, no u mnie jeszcze w domu stał taki, jak miałem pięć lat chyba, czy sześć. To rodzice kupili kolorowy. Nie, to wytniesz, bo będzie, że stary jestem.
<laughs>
Też zapalniczki, zapałki takie były, widzisz? Widzisz? Tam jest kilka zapałek i takie śmieszne opakowania były właśnie.
No, no. Widzę ile tego.
No.
Emi, gdzie byliśmy?
W Walmarcie i na tym mi pozwolił całą paczkę LOL kupić. To jest moja wielka paka LOL. Oj.